Cześć kochani, tu Titinka. Serdecznie Was witam na kanale Lexi Design i zapraszam Was na tutorial na kartkę walentynkową w kształcie serca. Przede mną baza do kartki w kształcie serca, składana w ten sposób. Jeśli nie macie gotowej, można ją w prosty sposób przygotować. Składamy papier na pół, tak wycinamy kształt serca i na tej bazie możemy pracować dalej. Oprócz bazy przygotowałam papiery z kolekcji Forest Celebration i są na nich te piękne, słodkie obrazeczki. Liski, misie, niedźwiadki. Na pewno któryś z nich wykorzystam. Myślę, że na tło możemy użyć któryś z różowych arkuszy. Zaraz będziemy wybierać. E, oprócz tego przygotowałam sobie papierowe kwiaty, wykrojniki w kształcie serca i folię na szybkę, koronki i wstążkę gnieciuszkę i napisy z kolekcji Love Llama. Chciałabym użyć tego napisu Love na naszym sercu. Zabieram się do pracy. Tło naszej kartki zrobimy z tego arkusza zero cztery. To jest takie ładne roślinne motywy. Obrócimy go na drugą stronę i tu odrysowujemy kształt tego serca. Musimy je delikatnie pomniejszyć, żeby nasza karteczka była ciut mniejsza, znaczy żeby nasze tło było ciut mniejsze niż ramka. Przykładam tutaj do rogu i delikatnie zmniejszam. Odrysowuję po prostu ołówkiem najzwyczajniej w świecie. No i wycinam tło do naszej kartki. O, zobaczcie. Tak, tu jest odpowiedniej wielkości. Delikatnie jeszcze chyba pomniejsze, ale naprawdę bardzo, bardzo delikatnie. Teraz tło jest idealne. E, teraz tak, nasze tło delikatnie postarzę, żeby ten brzeg był taki delikatnie postrzępiony, odstający, żeby coś tu się działo. O, zobaczcie, teraz się trochę więcej dzieje. Będziemy to naklejać tutaj. Zanim je przykleję, oczywiście przygotuję sobie pozostałe elementy. Będziemy na nim umieszczać kolejne serduszka i będzie to shaker w tym kształcie, w kształcie tego serca. Oczywiście wytnę go z szarego papieru, tutaj tę górę. Żeby zrobić tego shakera, potrzebujemy Dwa wykrojniki, które łączymy tak ze sobą, żeby wyciąć tutaj dobrze te serduszka. Podkleimy to, żeby nam się nie przesunęły. To ważne, żeby było równo. I wycinamy. I zobaczcie. Małe serduszko na później. Wykrojnik. I tu mamy naszą główną, najważniejszą część tego shakera. O, to serce. Musimy wyciąć też tło do tego serca. Proponuję zrobić to z białego papieru. Biorę po prostu biały arkusz, wycinam jeszcze jedno takie samo serce. Wypycham te dziureczki. Mam już dwa elementy do naszego shakera. Teraz chciałabym przygotować sobie ramkę. I teraz tak, ważne jest, żeby ta ramka chowała nam się pod tym szarym sercem, ale nie wystawała nam przez te dziureczki. Więc to jest ciekawa zabawa. Narysy-, odrysujemy ją sobie od tego serduszka z delikatnym powiększeniem i będziemy ją wycinać. Odrysowuję z delikatnym zapasem. O. Te serduszka możemy już odłożyć. I teraz przejdę do wycinania. Serce jest odrysowane. Teraz, żeby je przykleić, potrzebujemy dokładnie obkleić rameczkę tutaj taśmą dwustronnie klejącą, tak żeby przykleiła się folia i żeby potem była tutaj szczelna już ramka do naszego shakera. Zobaczcie, ten obrys się, delik-, się pięknie schowa tutaj za papierem i będziemy mogli działać. Zobaczcie, najważniejszy element jest.
Folia do shakera jest przyklejona i teraz tak, tu musimy zrobić warstwy i tu połączyć te dwie części grubszą warstwą z kostek dystansujących. Już Wam pokazuję, jak to robię. Wykorzystuję całe paseczki kostek i po prostu je tutaj ładnie układam wzdłuż tego serduszka. Staram się to robić bardzo dokładnie i bardzo delikatnie. O, zobaczcie. Właśnie chyba Dobra, i zabrakło mi kostek tych grubych. Sialala, la. To są grube? Nie, to są cienkie. Aha. Słuchajcie, teraz muszę pozdejmować wszystkie te papierki z kosteczek i y, będziemy kończyć shakera. Wszystkie kosteczki są już odklejone, teraz tylko delikatnie przecieram szybkę shaker boxa, żeby tu nie było żadnych śmieci od tej wewnętrznej strony. Zewnętrzną wyczyścimy później. Tak, wszystko się tam zgadza. No i teraz czas nasypać tu troszeczkę naszego konfetti. Na początek Odrobinkę różowych. Cała kartka jest w takich różach, więc tutaj nie chcę zmieniać kolorystyki. Odrobina różowych jasnych i różowych ciemnych płateczków. Dobra. Do tego troszkę srebrnych kuleczek. Jeszcze parę. I mam też takie większe płatki konfetti, takie, takie typowe cekiny wręcz bym powiedziała. Też ich kilka tutaj dorzucę, będą fajnie się mienić. Oczywiście weźmiemy te w kolorze różu. Parę tych. Fioleciki też. I jeszcze ten jasny róż. I coś jaśniejszego tu dodamy, tak dla, dla delikatnego przełamania. Też ładnie połyskują na różowo. Dobrze to będzie wyglądać. No i teraz uwaga, żeby shaker box działał, naklejamy tutaj to drugie serce. Robimy to najrówniej jak się tylko da. No i proszę, shaker gotowy. Zobaczcie, pięknie się tutaj przesypują te nasze elementy, pięknie się mienią i możemy przejść do dalszego ozdabiania. Tak więc będziemy mieć bazę. Tu od góry go przetrę. Będzie baza, będzie shaker. Teraz musimy zdecydować, czy robimy w pionie, czy obrócone. Ja bym chciała moje serce w pionie zrobić. Baza, shaker, kwiaty przyczepimy tutaj. Tak wam delikatnie na razie tylko pokażę, jaką planuję kompozycję, a potem będziemy to dalej urozmaicać. O, tu będą z tej strony kwiaty. Dodamy im oczywiście jakieś listeczki, ale to za chwilę. No i oczywiście na środku przydałaby się jakaś urocza parka. No słuchajcie, teraz ciężki wybór. Szopy, zajączki czy niedźwiadki. Ale zajączki pasują nam tu najlepiej kolorystycznie, więc już postanowione. Chociaż na początku myślałam, że wezmę szopy. I teraz tak, to będzie tu, tu, zajączki, słodziaczki na środek i będziemy zaraz ozdabiać resztę.
O, zobaczcie, tak się to będzie prezentować. Zajączki tu, kwiatki przesuniemy ciut wyżej. Ok. A odrobineczkę koronki bym tu jeszcze dodała do tego naszego obrazeczka. Przyklejam koronkę na takiej wysokości. E, Oczywiście przykleję ją najpierw tu na środku na taśmę, a potem podkleję też ją bokami e, tą taśmą. Tu na środku nakleimy taśmę do koronki. O, jeszcze jeden cekin mi został. Przyklejam koronkę na środku serca. I teraz tu będę pod, ją podklejać, żeby mi nie wystawała i nie odstawała za daleko za kartkę. Dobra, zobaczcie, koronkę przykleiłam. Tutaj jest taśma, ale ona będzie zakryta serduszkiem. E, tutaj ją od spodu podkleiłam, żeby się nie odwijała, żeby pięknie tutaj oplatała nam serce. Tę część chcę nakleić na bazę. Oczywiście zrobię to przy pomocy kleju Magic, tak jak to robię zazwyczaj. Proszę bardzo, serducho jest gotowe. O, dobrze to wygląda. Teraz nakleimy to serce też na kostkach dystansujących. Naklejam kostki. Chociaż może już bez... Nie, nie, to już bez kostek. To nakleimy bezpośrednio. To nakleimy bezpośrednio, żeby się trzymało. Kleję tylko tę wewnętrzną część. O. Serduszko naklejamy tu. Tu delikatnie wystaje poza, poza ramkę koronki, poza linię koronki. O, zobaczcie, serce jest naklejone. Serce z sercem, z cekinami, no dzieje się tu dużo. Teraz będą zające. I zające nakleję tak na linii tej koronki, ale właśnie na kostkach dystansujących. Tu i tu. No i oczywiście główki.
Dobra. O, zobaczcie, świetnie. Na kwiaty. Ale może jednak z tej strony je dam. Się więcej będzie działo. O, tak zrobię jednak od góry, o tutaj. Będą lepiej wyglądać niż te, co na początku planowałam na brzegu. Tu się pięknie ułożą. Dobra. Tak, przyklejam kwiaty. Tu na górze koronki. O, pierwsza róża tu. Te dwie małe po bokach. Taką delikatną kompozycję zrobimy z nich. O, zobaczcie, bardzo dobrze się to prezentuje. Teraz wycinam napis Love z tej tekturki. To jest tekturka osiemnaście dziewięćset siedem. Ona jest z kolekcji La Flama. I do napisu wycinam jeszcze to serduszko. On będzie taki dwuwarstwowy. I serduszko nakleję tu i cały napis nakleję tu. O, tak bym to widziała. Tak, świetnie się to prezentuje. Dobrze, to jeszcze nie koniec zabawy z naszymi, z naszą kartką. Dobra, najpierw pokleję serduszko. O, świetnie. I teraz na O zrobimy klejenie do szarego serca, a na E dosłownie połóweczki kostki dystansującej podkleję, żeby się trzymało. O, tak się prezentuje karteczka. To jeszcze nie koniec, tu zrobię jeszcze delikatną kompozycję z tych maleńkich kwiatuszków, które są w elementach do wycinania. Tu wykorzystam kwiatki, ten element do wycinania, nakleję go na środeczku. Na pewno wytnę listki, dodam do tej kompozycji. I tu jeszcze bym jakieś małe serduszko dodała. Wytnę te, te takie koperki <laughs> i powkładam je tutaj przy naszej kompozycji z różyczek.
Wygląda to nieźle. Teraz jeszcze to. Dobra. Pięknie się to prezentuje. Chyba wystarczy tych słodyczy tutaj. Zobaczcie, tak się to prezentuje. Jest karteczka w kształcie serca z tekturką love, z zajączkami, z kwiatami, z różą i z serduszkiem. Zastanawiam się jeszcze nad, nad kokardką ze wstążki. Mam piękną gnieciuszkę do zrobienia kokardek, ale już chyba jej tu nie wcisnę. To już się dobrze przykleiło. Nie, pod zającami tak mi nie bardzo to pasuje. Nie, dobra, słuchajcie, już tym razem bez wstążki. Wstążki już nie będę dawać, gnieciuszki, ale postanowiłam, że dodam tu jeszcze tylko piękną kokardeczkę z tego cienkiego sznureczka. Wcisnę ją tu pomiędzy kwiaty i będzie się świetnie prezentować. O. Hop, hop. Dobrze. Słuchajcie, nasza kartka jest gotowa. Mamy kartkę w kształcie serca, z shakerem w kształcie serca, z zajączkami, różami i tekturką. Ona świetnie się sprawdzi na zbliżające się walentynki, ale też może być super prezentem z okazji ślubu. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!